Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj będziemy sobie oglądali śmieszne koty. Witam was wszystkich i co? Myślę, że będziemy powolutku zaczynać. Ja szybko przypomnę, że subskrybujemy kanał. Tutaj wszyscy, co, co są, mam nadzieję, że subskrybują kanał. I co? Jeszcze chciałbym wam szybko powiedzieć, że przez tydzień znów nie będzie filmiku. W sobotę wracam do, z kolonii, bo teraz jutro wyjeżdżam. Także mam nadzieję, że nie będziecie się znów wkurzać, że nie ma filmików. A mam nadzieję, że nie, nie będziecie, bo wiecie, jak to jest w wakacje. No to co? W sobotę filmik. I co? Możemy już śmieszne koty oglądać. No. Pieseł i koteł. Hmm. O nie. Woda. Tutaj co? To jest kot czy pies? To jest pies. To jest kot. Hmm. Złodziej. O, wygrzebał się. O Boże. To takie rasy kotek. <laughs> Zamknij. Jej. O. Arbuzika pijemy. Pijemy worek tutaj. Hmm. O. O. Napijemy się w taki sposób. Niektóre koty tak lubią. Nie wiem dlaczego. O. Ogląda boks. Fajne. Hmm. O nie. O, dobra. Spadł. Ten się musi załadować. O Boże. No. Nie ma go. Hmm. Hmm. <laughs> Je. A? Je. Bo. Bo.
<laughs> Mm. A, można też tak się bawić. Mm. O. Jeszcze raz. O, o. <laughs> Mm. No. No super. Ojej. O. Jak mi zasadził pięknie. Nie, akwarium, o nie. Mhm. Pepsi. Kot otwiera Pepsi, tego jeszcze nie było. O, o nie. Mhm. Okej. Ojej, coś co. <laughs> O nie. O, o, otworzy? Jaki? Jaki agent? Otworzył. Tylko nie jak wejść. Wejdzie. A już nie zamknął. Też można w taki sposób robić. Jeździć. Jak się nie ma samochodu. Hmm. Hmm. Ojej. Fajnie siedzi się w doniczce? Chyba tak. Mój tego nigdy nie robi. Także nie wiem. A to już oglądamy, to nie wiem ile razy, to jest chyba popularne. Ten filmik. O, tego nie było. No. O. O. You hurt me no more. O. Hmm.
Look at her try to get it. <laughs>
O Boże. <laughs> O, chlebek. O. E. Jaki gruby. Lizaczek.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
<laughs>
What?
Mm. Też jakiś?
How are you doing this?
<laughs> Co? O nie, o nie, o nie. Nie. Super.
The fearless feline got stuck on a telephone pole for. I believe I can fly.
O, dobrze. No to już jest męczenie kota, z tego się nie śmiejemy. Ojej. <laughs> Jaki pijany. <laughs> Yes.
Fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
A.
Wiggle, wiggle.
Hmm. Nie. Ale jest. Odkurzacz.
They see me rolling, they hating,
Ojej, zatrzymałem, przepraszam.
Get down.
Yeah.
Hello. Oh.
Hello.
Um, what are you doing there?
Jezu, jak się wstydzi.
Okay. All right. Okay.
No też można w taki sposób.
Whatever a spider can, spins a web.
Też można w taki sposób zrobić. O. A? Co to jest? Woda jakaś? Nie wiem. O, tu czeka na wejście. Hmm. <laughs> I ten podłożony dźwięk.
What?
<laughs> Oj, już chyba jest zmęczony.
Don't you hiss at me.
Hmm. O Boże. <laughs> A ja, ja, ja. Hmm. Okej. No. Eee, no. Eee, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. I co? Widzimy się w następną w sobotę, bo, że tak powiem, mm, Że tak powiem, jadę na wakacje. Także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i dobra godzineczka. Elo! Ale wąż. O panie. Dobra. Okej, bo kończę już. <laughs> Cześć!